Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów o jednym z multiplikatorów z przebogatej oferty firmy LEWS, które ostatnio pojawiły się u nas w handlu. Jest mi bardzo przyjemnie z, z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że właśnie ja jako pierwszy w Polsce promowałem sprzęt castingowy dwadzieścia lat temu, zaraz po tym jak firma SALMO wprowadziła na rynek pierwsze jerkbaity masowo produkowane w Europie. I konsekwencją tego było, była konieczność przedstawienia polskim wędkarzom sprzętu castingowego, czyli multiplikatorów i wędek castingowych z pazurem. Również jest mi miło dlatego, że warto, żeby polscy wędkarze poznali tą firmę z bogatymi tradycjami, która jest mało znana w Europie. Firmę LEWS założył Lew Childress w sześćdziesiątych latach i był on bardzo, jest nadal znanym innowatorem, który wprowadził do przemysłu wędkarskiego wie, wiele rozwiązań, które do tej pory są powielane przez inne firmy. Jest to między innymi, są to wędki castingowe z takim specjalnym uchwytem, z pazurem, ale również multiplikatory niskoprofilowe. W siedemdziesiątym trzecim roku powstał pierwszy multiplikator niskoprofilowy właśnie jego konstrukcji i od tego czasu wiele firm robi podobne kołowrotki i wprowadza je do swoich ofert. W tamtych czasach dominacja była dominacja na rynku amerykańskim kołowrotków Abu, Ambassador. Zaraz po wprowadzeniu tych niskoprofilowych konstrukcji to one zdominowały rynek i do tej pory absolutnie są numerem jeden, nie tylko w Stanach. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że są dużo wygodniejsze od kołowrotków okrągłych, multiplikatorów o okrągłej konstrukcji. Dużo wygodniej się je trzyma, co jest dość istotne przy łowieniu wiele, przez wiele godzin ciężkimi przynętami. Wracając do tego kołowrotka, jest to kołowrotek Super Duty trzysta. Łowiłem nim niewiele, w kilkanaście godzin, ale już wiem, że będzie moim ulubionym na pewno, co najmniej w tym sezonie. Z kilku powodów. Oprócz wszystkich zalet, które mają kołowrotki niskoprofilowe, on ma kilka fajnych rozwiązań, o których chciałbym właśnie powiedzieć.
Parę spraw technicznych najpierw. Jest to kołowrotek bardzo nowoczesny, wykonany z świetnych materiałów, toczony z jednego kawałka aluminium, cała, cały korpus. Boczne pokrywy są wykonane z włókna węglowego. Dzięki temu on jest bardzo lekki, waży około dwieście czterdzieści gramów, jeśli dobrze pamiętam. Przełożenie siedem dwa do jednego, czyli takie optymalne dość zarówno dla miłośników łowienia gumą, jak i dla miłośników łowienia jerkbaitami i dużymi woblerami. siedem łożysk, podwójnie anodowana aluminiowa szpula, specjalnie o kształcie specjalnie dostosowanym do plecionki. Podwójny hamulec wolnego biegu szpuli, taki klasyczny najbardziej, który jest we wszystkich multiplikatorach, który pozwala ustawić prędkość obracania się szpuli i od tego, jak wszyscy wiedzą, warto zaczynać swój, swoją przygodę z multiplikatorem, że tutaj pobawić się troszkę tym, tym pokrętłem, tym hamulcem wolnego biegu szpuli, żeby nie, nie utrudniać sobie życia na początek, czyli ustawić tak, żeby przynęta zjeżdżała wolno, jednostajnie, nie za szybko po otwarciu kołowrotka. Drugi hamulec i trzeci są wbudowane po tej stronie. Jest to hamulec odśrodkowy i magnetyczny. Te hamulce, <clears throat> te hamulce pozwalają bezpiecznie rzucać pod wiatr. One oba powodują, e, zmniejszają prędkość początkową szpuli. E, w momencie, kiedy e, rozpoczynamy rzut, pręd-, e, szpula obraca się bardzo szybko, a i często linka nie nadąża wylatywać. Wtedy tworzy się <clears throat> jakby wsteczny, zaplata się linka pod szpulę i powstają te słynne, te słynne brody, które często zniechęcają wędkarzy do, do łowienia multiplikatorami. <clears throat> Także tutaj dajemy sobie z tym radę bez problemu. Wystarczy chwilkę po, poświęcić, żeby się zapoznać, jak to działa. Jest tutaj takie pokrętło na bocznym, bocznym panelu od jeden do dziesięciu. Wszystko jest z klikiem, to jest bardzo fajne, bo czuć dokładnie, jak mocno zakręcamy ten, tą, ten hamulec. Łatwo zobaczyć również, co jest istotne i nie jest normalne, nie jest dostępny w każdym multiplikatorze. Bardzo łatwo zdjąć tą, ten boczny panel, co nie tylko pozwala zobaczyć, jak to wygląda w środku, ale również czasami, jak już zdarzy się czasami taki totalna broda, to łatwiej rozplątać, łatwiej rozplątać ją przez wyjęcie szpuli ze środka. Jak to się robi? Tutaj jest z boku taki, taki cyngiel, który się pociąga. Przekręca się ten boczny panel w bok I zdejmujemy. Tutaj widać takie małe magnesiki, które są, które stanowią serce tego hamulca magnetycznego i sprężynki z takimi pinami, które, które stanowią z kolei hamulec odśrodkowy. Nie będę się tu wymądrzał, bo na pewno wśród Was jest wielu fanatyków castingu i sprzętu castingowego. Ja zawsze mówię, że sprzęt nie łowi ryb, tylko wędkarz. I wędkarz nie powinien, nie musi do końca znać się na, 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 na sprzęcie tak bardzo głęboko. Sprzęt musi działać i moim zdaniem ten sprzęt działa i będzie działał nie tylko w rękach fachowca, ale również początkującego wędkarza. Co jeszcze trzeba powiedzieć o tym, o tym kołowrotku? E, oczywiście tutaj, tak jak w każdym multiplikatorze, hamulec walki w postaci wygodnej gwiazdki, też z klikiem. Słychać, jak ona się obraca i jak mocno zakręcamy hamulec. To oczywiście służy do, do zapobieżenia zerwania linki podczas walki z dużą rybą. Bardzo łatwo, nie przeszkadzając sobie w walce, kciukiem ustawiać hamulec bardziej lub mniej, znaczy zaciskać go lub poluźniać. Co jeszcze? Cały, cała ta obudowa pokryta jest takim fajnym, ciepłym lakierem gumowanym, co powoduje, że nawet w momentach, kiedy jest zimno, bardzo miło, przyjemnie się, się trzyma ten kołowrotek. Dość szeroka korbka podwójna, która też jakby ułatwia, ułatwia łowienie, czyni to, to, tą całą zabawę dużo przyjemną. Wygodny przycisk, dość szeroki do zwalniania kołowrotka, do zwalniania szpuli. Bardzo mi się podoba jeszcze jedna rzecz w tym kołowrotku, mianowicie <clears throat> to jest rzadkość w multiplikatorach, mianowicie jak hamulec, jak ryba wyciąga nam plecionkę, słychać terkotkę, czyli wiemy dokładnie, kiedy linka jest wyciągana przez rybę. Nie jest wskazane wtedy kręcić oczywiście kołowrotkiem, bo linka ulega skręceniu. Więc to jest raczej unikat i to mi się bardzo podoba, tego mi brakowało w wielu kołowrotkach, które do tej pory używałem. Ważną cechą tego kołowrotka jest również możliwość stosowania go na, do łowienia na wodzie słonej. Tutaj chciałem zwrócić uwagę wędkarzom, szczególnie tym, którzy jeżdżą do Szwecji, łowią na szkierach szczupaki. Szkiery, jak wiadomo, jest to woda słona i na wodzie słonej nie wszystkie kołowrotki wytrzymują, dlatego że po prostu mają łożyska nie, nieuszczelnione i bardzo szybko woda słona załatwia taki kołowrotek. Po dwóch tygodniach łowienia może być do wyrzucenia. Ten kołowrotek przystosowany jest do wody słonej. Łożyska są zabezpieczone. Dodatkowo tutaj jest taki fajny patent.
Tak zwane porty spustowe dla wody. Woda, która dostaje się do kołowrotka po plecionce, tymi otworami wylatuje. Dzięki temu on jakby jest jeszcze bardziej odporny na, na działanie soli. Od dołu, jak popatrzymy jeszcze na kołowrotek, widzimy tutaj takie ciekawe, ciekawe ustrojstwo. To jest otwór do smarowania. Dostajemy się do niego poprzez odkręcenie jednej śrubki. Także jeśli ktoś ma ochotę dosmarować kołowrotek z jakiegoś powodu, to bardzo łatwo to zrobić bez konieczności oddawania go do serwisu. Jeszcze jeden patent, który nie, nie, nie znalazłem go w żadnym kołowrotku, który do tej pory używałem. To jest taki zaczep do, zaczep do, do przynęt. Jednym ruchem palca otwieramy ten zaczep i służy on do zaczepienia kotwiczką przynęty. Przenosimy wędkę po łowieniu. Bardzo wygodne i proste. Bardzo mi się to podoba. Myślę, że ten kołowrotek bez dwóch zdań można polecić wszystkim miłośników, miłośnikom castingu, specjalnie ludziom, wędkarzom, którzy, którzy lubią łowić dużymi przynętami. To jest kołowrotek mocny. Hamulec jest wytrzymałości dwadzieścia cztery funty, czyli jedenaście kilogramów. W zupełności to wystarcza do najgrubszej nawet plecionki na szczupaki. Jest lekki, wygodny i moim zdaniem będzie naprawdę służył przez wiele lat. Warto po, po, go polecić zarówno początkującym, jak i fanatykom i fachowcom, specjalistom od castingu. Także myślę, że się nie zawiedziecie. Fajna rzecz i to jest dość, dość istotne, jest to niezbyt drogi sprzęt. Z tego co pamiętam, to rekomendowana cena w Europie to jest około dwieście euro, czyli, czyli jakieś osiemset złotych, więc bardzo dobra jakość za dobrą cenę. Polecam wszystkim.